Witam Was serdecznie w Jędrzejowie. Znajdujemy się w Ogrodzie Czasu w Muzeum imienia Przypkowskich w Jędrzejowie. Plecami, jak widzicie, znajdują się zegary słoneczne, ale nie o nich dzisiaj będę mówił. Dziś chciałbym Wam pokazać zaćmienie Słońca, które jest zjawiskiem dość rzadkim u nas występującym, w Polsce w szczególności. To zaćmienie Słońca, które Wam pokażę, ma mieć maksymalnie około 7% tarczy, więc to jest częściowe zaćmienie Słońca, moi drodzy. Także zapraszam Was na krótką relację właśnie z obserwacji zaćmienia Słońca. Również zapraszam Was do Muzeum imienia Przypkowskich, gdzie możecie zwiedzić przepiękną kolekcję zegarów słonecznych, starodruków, zobaczyć zabytkowe wnętrza i nie tylko. Gorąco zapraszam.
Chodź, pozabieramy. Tylko tak.
O.
A co takie zwichrowane to słońce z jednej strony?
Jest zaćmienie Słońca tutaj. O Jezu, ten ekran się troszkę... Tutaj w tym miejscu ładnie widać zaćmienie, rogali kawałek jest ugryziony słoneczka.
No śliczne.
To jedyny sposób, żeby sobie móc zrobić zdjęcie z zaćmieniem. <laughs>
Mamy filterek spawalniczy
A,
i możemy sobie w niebo spojrzeć.
No widać.
Filtry są zielone, proszę.
Na żółtym najlepiej
Nagrywa się.
Którą stroną to?
widać.
Obojętnie którą.
Boka.
Na tym jest lepiej widać. Ty masz to na żółtym, Agnieszka?
O.
Ja mam na no, to jest dobrze.
A podobno ma podczas zaćmienia przez chwileczkę przelecieć stacja kosmiczna na tle Słońca jeszcze.
No to będziemy to widzieli.
Matko.
Proszę.
Ja też poproszę.
Wiesz co, weź dwa, bo za jasne jest. Masz przez dwa.
O, jak fajnie.
To zobacz na tym jest lepiej widać. Wyraźnie.
No. Na którym?
I będziemy mieć fajną...
Świetnie.
Bardzo fajnie wszyscy stoicie, to zawsze bardzo fajnie na zdjęciach wygląda, jak wszyscy trzymają te szkła w łapach.
Może ja sobie czapeczkę obrócę.
Ale nie o tym chodzi.
Oglądacie czy nie oglądacie?
A Karoliny nie zawołaliście?
Wspaniałe.
No ja jeszcze nie dzwoniłem po wszystkich.
Pewno zadzwoń. Bo ja nie mam w sumie tego.
Wspaniale.
A pokaż, jakie ty masz inne jakieś?
Tak, jedno jest zielone, ale na tym żółtym lepiej widać. To jest podwójne, też bardzo dobrze widać.
Nie, to jest lepsze tamto chyba, co było. To jest lepsze.
Bardziej widać.
Tak.
No właśnie nie wiem, chyba
No chyba. Rafał, czym się różni to szkiełko, a to, co Magda ma?
że lepiej widać na tym żółtym niż zielonym.
No jak...
Na tym lepiej widać.
Jedno jest zielonkawe.
Tak, bo to są filtry odpowiednie.
Ale fajnie.
O, zobaczcie sobie, widzowie.
Paleniczą która jest przygotowana do tego, żeby się wzrok.
Zaćmienie Słońca w Jędrzejowie.
Tak, tak.
No nie, trzeba się nie zwrócić uwagę na tym, no.
To jest taki głupi ogród.
Nie to, że się przyglądam, ale zawsze.
O, jakie świetne! Kapitalnie, przez to świetnie widać. Wspaniale.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ktoś komuś szlak trafi telefon zaraz.
To mój, tak.
Magda wtedy
Dobrze, już przenoszę.
Środki masowego przekazu fajnie.
Nie miało być całkowicie.
Tak, zaprosiłem panią Agnieszkę. O, Aga, zobacz, tu jest zaćmienie słońca. Widzisz ten regalik tutaj?
O, poczekaj, ty mi tu ładnie wyglądasz.
No bardzo, tu. O, stąd, stąd niech pani patrzy, tu.
Na tym.
O.
O, nie ruszaj mi się.
Jak pokazuję? Tu.
Tak. Ale poczekaj, bo wchodzisz i robisz drugie zaćmienie. Tak, tak.
Z mojego miejsca niech pani zrobi.
Dobrze, dobrze.
Ja będę trzymał ekran, żeby się nie przewrócił.
O, dobrze, dobrze mówisz.
Bo mamy wiaterku troszkę i...
Tak. Super.
Tak?
Jak jest zaćmione. Tak, Rafał to jest tak.
Tutaj pokazuję, pozobaczcie, ten ugryziony ten kawałeczek to jest to zaćmienie właśnie. Może od góry tutaj, o. Ta część ugryziona.
Super. A to rośnie czy maleje?
Rośnie, teraz mamy, za minutę będzie kulminacja.
Kulminacja.
Maksimum.
Trzeba patrzeć, no właśnie.
Bo
Za minutę będzie maksimum. Muszę teleskop tutaj przewrócić, obrócić tutaj.
Tutaj tak lepiej widać.
O, o, widzisz.
To jest 7% tarczy słońca. Będzie tylko zasłonięty. Dzisiaj, tak. Także jak będzie już ubywać, to znaczy, że już była kulminacja.
Zaraz to pytać.
chyba już ubywa.
<laughs>
Już zaczyna ubywać. Tak, bo to jest szybkie. To nie jest taki ten efekt
Ale wcale się nie zmieniło światło.
Ale te 7% to jest nad całą Polską, czy tutaj nad naszym terenem, według ciebie?
nad Polską, bym powiedział.
Na całą Polskę. Na Onecie jest tabela, w jakim terminie, gdzie.
Aha. Znaczy widziałam miejscowości, czyli najwcześniej tak jakby dwa.
Kielce 12:52, a Kraków 12:50.
Mhm. Czyli jakby tam Białystok chyba, Białowieża była chyba na początku.
No to tamtych nie pamiętam, bo
Tak, to zależy od szerokości geograficznej, nie?
Aha.
Dlatego my widzimy tylko fragmencik. No już jest.
no patrzycie, patrzycie na słonko.
Tak, patrzeć na słonko.
Już dla tych niedowiarków.
<laughs> Dla niedowiarków, tak. Mieliśmy dzisiaj częściowe zaćmienie słońca.
A za ile lat, Rafał, będzie jakieś takie konkretne zaćmienie, a nie takie 7%?
Za 140.
Za 140
Bo jakiegoś
No, czy
lat.
całkowitego to chyba nie dożyjemy na naszej...
z tego co wiem, to całkowitego nie dożyjemy.
No, my w sensie, że my nie dożyjemy.
Nasze dzieci powinny zobaczyć.
Tak.
Dzisiaj mówili w wiadomościach, że za 140 lat.
W 2027 roku będzie całkowite zaćmienie kolosalne, ale w Egipcie. Tam tak jak faraon właśnie w Dolinie Królów, tak jest, że całkowita faza 6 minut, więc po
Tam trzeba...
No,
prostu
Full wypas jeszcze.
to już jest długo.
full wypas trzeba. To już jest bardzo długo.
Już można rezerwować miejsca.
Tak.
Czyli 6 lat?
Tak.
Za 6 lat.
Tak, na razie niepozornie. O, tak planujemy za 7 lat, wie pani.
Bo to na Węgrzech, na którym byłem i które zrobiło kolosalne wrażenie na mnie, to była całkowita faza 2 minuty 13 sekund.
No. Tylko z gwarancją ceny jeszcze trzeba być.
Więc 6 minut to musi być naprawdę
No to...
No ja z
niesamowite.
Czyli to...
dzieciństwa takie pamiętam. I to halo, co panu pokazywałam zdjęcia.
Tak, to halo, to jest bardzo.
Na Sycylii, ale to było nagle, bo w ogóle nie wiedziałam o tym, że ma być to halo.
Ja to już się
Nagle zmieniło się światło na takie sino-trupie i ptaki przeraźliwie dawały.
Ja to siwa blondynka.
W ogóle nie wiedziałam, co się dzieje.
Ja widziałam raz halo w Bieszczadach.
To wyglądało no obłędnie zupełnie.
Jola jest naturalna blondynka, Agnieszka.
No raczej nie.
No popatrz.
To przez które szkło jeszcze nie oglądałem? Przez pani czy przez...
Zielone mam.
Dobra.
Daj sobie zobaczę Magda jeszcze. Przez te szkiełko popatrz.
O, a to fajnie, bo z chmurkami widać to tak.
Trzeba sobie zapisać 2027 rok w kalendarzu, rezerwować miejsce.
I to jest jasne.
To już jest bardzo jasne teraz słoneczko.
Ale jakie 50, nie wiem w którym roku było, 50, nie wiem, w 54 to ja.
Tak? A. W 54. Ale ono całkowite było tylko w Suwałkach.
No ale w Warszawie też było, na balkonie stałam.
No ale było bardzo, ale to wiesz co, to nawet jak jest skrawek słońca widać jeszcze, to jest nie to samo, jak kiedy się schowa zupełnie.
Jak fajnie chmurki widać, jak przechodzą. Zobacz, jak fajnie chmurki przechodzą przez światło, przez tarczę słońca.
Mury, no.
Tak.
To
No to chmurki idą.
Wszystko widać, no nie?
za 6 lat będzie całkowite?
No, chmurki widać.
Całkowite będzie z Egiptu w 2027, tak, w
W Luksorze.
Ale widzieliście, jak
Luksorze.
Rafał, to co się przesuwa, to
przechodziło takie coś?
Znaczy w innych Tunezjach też będzie
chmury?
Tak, to co było tutaj na tym, to były chmury na słońcu.
widoczne, ale najbardziej, najfajniej w Egipcie.
Takie, które przysłaniają słoneczko, to było widać właśnie.
Muszę dożyć. Muszę się zmobilizować.
Trzeba wtedy pojechać tam i...
Zwróćcie uwagę, że nie widać na słońcu ani jednej plamy słonecznej.
Oho.
Dlaczego?
Właśnie, nie mam właśnie, zróbcie mi, nie mam przy sobie telefonu.
Bo jest minimum aktywności, plam jest... Nie ma plam najwyraźniej teraz. Albo nie zbiera mi dobrze teleskop, ale mi się wydaje, że na takim teleskopie już powinny być plamy widoczne, bo kiedyś patrzyłem przez okulary, jak ktoś miał dodatnie soczewki, to widać przez nie plamy na słońcu również.
Już coraz mniejsze.
O, żółte, o, to widać.
Nie, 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 bo to się przesuwa.
Czy Ewa jest w kasie?
Teleskop jest stały, on nie ma prowadzenia i ja muszę go przesuwać. O, widzicie.
To nie mało.
O, teraz chmurki ładnie przechodzą. Zobaczcie sobie, jak właśnie, jak widać chmurki na słońcu.
I słychać je?
Tak, ale w zeszłym roku już były.
Czyli
Delikatnie zasłania.
Tak, i teraz też są.
No.
Takie same, tylko nie widzieliśmy ich, ale przepraszam bardzo.
Chmurki delikatnie zasłaniają słońce i plamy słonecznych ja nie widzę.
Takie kawałki
Chyba że zrobimy pisakiem, a <laughs> Ale plam nie widać.
zrobione.
Jest słońce, nie ma aktywności w tym momencie. Max z minimum aktywności.
No piękne. Jasieńku, stań tam.
O, tu szanowna widownia.
Tada! Dziura na słońcu.
Nie mamy szczęścia, niestety jestem leniwy teraz i
Dziura na słońcu całkiem znikło.
Wypali.
oglądamy także dziękuję.
Nie, wypali ekran. Bo to wtedy się skupia, tam widziałeś, jak zobacz, jak maleje, zobacz.
Po południu po robocie.
Aha.
Jak wypali ekran.
Latkami. Mam nadzieję, że będą wolni.
Kupiłem go z tego względu paralaktyczny, że on ma możliwość podpięcia systemu automatycznej nawigacji.
Mhm.
To jest teleskop Bressera w układzie Newtona, to jest czyli reflektor newtonowski.
Mhm.
Średnica tutaj jest 13 cm, ogniskowa jest 1 metr.
Nie no, super. Super, wielgaśnie.
Tak, i tu ma jeszcze możliwość regulacji ostrości.
Mhm.
Do niego są cztery okulary. Ten jest 10 mm,
Mają, że tak powiem, końcóweczki.
a ten okular, tak, to są specjalnie i 15 mm. Chodzi o te okulary, że one pozwalają więcej szczegółów zauważyć. Na słońcu dałem szeroki obiektyw, o tutaj jest okular i tutaj dałem 25, bo jest wtedy szersza ta tutaj soczewka
Mhm.
Aha. I wtedy widać lepiej, nie?
i wtedy większy obraz mi daje. A szczegółów nie musimy widzieć na słońcu, także. Bo i tak nie zobaczymy nic ciekawego. To jest głównie do planet, jak Jowisz, Saturn, które oglądam.
No, szkoda, że tu nie ma tego małego.
Merkurego, znaczy Merkurego może nie, ale Marsa, o to Marsa mi chodziło.
Żeby było jeszcze lepiej.
Czyli też częściowe, ale większe.
Tak, bo to było przykryte wtedy chyba 50% powierzchni Słońca.
Aha.
O, teraz jest ostro ładnie.
A teraz mamy taki mamy rąbek tylko ile, to jest 7% maksymalnej powierzchni tu jest. Nie więcej.
O, cofa się ewidentnie.
Tak.
Tak, bo już księżyc przemija, przechodzi i już coraz będzie
Się tak.
Wygląda jak oko, nie?
mniej. Tak. Poczekamy aż do końca.
<laughs>
No, u Marka Chudzika byłem na obserwacjach, to on ma mniejszy znacznie teleskop, ale ma prowadzenie automatyczne za tym i jeszcze ma taką przystawkę do niego, co wygląda jak stara komórka i tam wpisuje powiedzmy uran i teleskop sam szuka <laughs> tam gdzie jest.
Tak, to tylko trzeba dobrze go ustawić do osi świata. To wszystko znajdzie elegancko.
Na tej zasadzie, że mówię hasło, pokaż uran.
Tak, tak, jakąś tam właśnie obiekt jakikolwiek, który on tam ma w pamięci, od razu szuka na niebie, gdzie jest.
<laughs>
Dokładnie. Ja raz pamiętam, jak było zaćmienie słońca rano w Krakowie, to jeszcze słońce było niziutko nad horyzontem. Wstałem o godzinie 5 rano, żeby wejść <laughs> na kopiec Kościuszki.
O.
Tam, gdzie RMF jest, żeśmy z grupą poszli i żeśmy obserwowali. I przychodzimy, a tu myśmy przyszli jako ostatni, bo tam już pełno miłośników astronomii było.
No i?
I nie tylko miłośników.
Dzieci, młodzież, mnóstwo ludzi było wtedy oglądać to. Znaczy nie mieliśmy tyle z tych zdjęć.
Aha.
Znaczy nie, tam było za darmo się wchodzi, tylko że wstęp, nie mieliśmy zdjęcia, żeby zrobić aparat.
Ale szkiełka przyciemnione to takie do oglądania, czy to że z tego?
No to pokażcie jeszcze tym na tym najlepszym,
To są
Te spawalnicze, to są, ale
popatrzcie.
spawalnicze, tak.
wyciągnąłeś z maski, czy
No
Nie, to się kupuje osobne szkiełko.
jest?
Ja to mam, to tam mam,
leży.
To jest bardzo mało.
o. Tu ładnie widać.
O, zachmurzyło się trochę.
O, jak fajnie, chmurki tu.
O, jak fajnie.
Teraz fajnie, no.
Tu fajnie widać.
Chmurki widać jak...
A, już nie przejdzie mi tu.
Dobrze, tak.
O, i tak będę wracać.
No.
Ja też mam tutaj dobry.
Mhm.
Połóż.
Super. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, ja to czekam do końca, aż zejdzie.
Pięknie było. Było pięknie.
Pan dopilnować, żeby wszystko było dobrze.
Żeby wszystko tak.
No, no.
Tak.
Żeby wypluł to, co wygryzł, tak?
<laughs> Żeby oddał.
Niech odda.
Ja sobie jeszcze wezmę, zrobię na swoją komórkę.
Dokładnie.
A,
Popatrzy pan do mnie.
Ale zobaczcie, zobaczcie jak przechodzi.
jeszcze poczekam.
Zobaczcie jak już tutaj mija, jaki tak jest ten...
Tak.
Tak, teraz
O.
czekam jeszcze na chmurkę.
Ja to jeszcze ustawię, ale zobaczcie teraz jak to fajnie.
Może wyjdą zaraz.
No nie mam prowadzenia automatycznego, więc to musi być to ręcznie.
No ale co?
Ale to i tak takim pokrętłem to leci ładnie, leciutko.
No to są tak zwane mikroruchy, to są bardzo, bardzo precyzyjne, to już jest.
O, teraz widać.
O, tak, chmurki teraz jak cię widać. I słoneczko zaszło.
O, widzicie, to jest to, co ja chciałam wiedzieć, <laughs> jak wygląda.
Teraz widać, teraz fajnie.
Ale jeszcze są, widzisz? Rzeczywiście.
Przechodzą chmury.
Ale zobaczcie, jak chmury szybko, szybko przemijają, nie?
Tak. Widać, no.
Przesuwają się na niebie.
Zobacz, zobacz, teraz zaćmiło, no nie?
Aha.
Fajnie. Dlatego mówię, że poczekam chwileczkę jeszcze na to.
Tak się wydaje, na niebie tak powoli te chmurki się tak sobie lecą, lecą, a tutaj zasuwają.
Tak.
Dobra.
Dopiero na tym sprzęcie wszystko widać, no nie?
No to właśnie są te zbliżenia właśnie, tak powodują to, że pokazują, jak to faktycznie jest w ruchu.
Super.
Dziękuję za miłe wrażenia.
Ja również dziękuję.
Dziękuję słońcu za świecenie.
Która mamy godzinę już?
13:13.
13:13. I jeszcze widać troszeczkę zaćmienia.
Tak, tak.
Do widzenia.
Jeszcze, aha, już.
O, teraz to już pojawiła się duża chmura.
I nic nie widać.
I nic nie widać.
Znowu, o Rafał, zobacz. O, jak fajnie.
O, jest. Elegancko, nie?
No.
Fajny ten efekt jest. Moi drodzy widzowie, znajdujemy się w Ogrodzie Czasu w Muzeum imienia Przypkowskich w Jędrzejowie, gdzie miałem przyjemność pokazać Wam, jak przebiegało zaćmienie Słońca w moim rodzinnym mieście. Jak widzicie, obserwacje Słońca były za pomocą szkiełek, które się używa w maskach spawalniczych. To było ono w kolorze zielonym. Można było ładnie zauważyć, ale również wykonałem projekcję na ekranie za pomocą teleskopu w układzie Newtona o ogniskowej 1 metra i średnicy lustra 13 cm. Okularu, który użyłem, to jest 25 mm. <clears throat> To teleskop jest zamontowany na... O, jak widać, Jesteśmy już po maksimum, jest godzina już 13:20. Maksimum było u nas o godzinie 12:54, gdzie to słoneczko było bardziej ugryzione, że tak powiem. Także dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia i zapraszam Was do Muzeum imienia Przypkowskich w Jędrzejowie. Pozdrawiam, cześć.